Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj oficjalnie czwartek, nieoficjalnie dzień kluski. Dzisiaj mam znowu dzień kluski, bo znowu zaczynam odchorowywać stres. Nie radzę sobie ze stresem, a ostatnio miałam sporo takich stresujących sytuacji, bo um, przejechałam się na relacji, e, która myślałam, że będzie taka na zawsze i była mi pewna. E, potem mój urlop zawisł na włosku. Mam za dwa tygodnie jechać na urlop, ale wszystko zawisło na włosku, bo pojawił się problem z opieką dla Tobiego. Była już ogarnięta, natomiast wysypało się, musiałam szybko coś organizować. Oczywiście masa stresu, nerwów i tak dalej. Potem na to wszystko jeszcze zepsuł mi się samochód i jakby padł akumulator, jakby spoko. Natomiast finalnie okazało się, że padł tak bardzo, że nie jestem w stanie go ożywić. W związku z tym wczoraj tymi ręcami zmieniałam akumulator. Pierwszy raz w samochodzie. Ja, osoba, która nie wie, dlaczego samochód jedzie. Jakby ja się nie znam na mechanice, ja nie umiem takich rzeczy robić. No ale z braku innej opcji musiałam sobie poradzić z tym sama. Także z jednej strony cieszę się, że zdobywam nowe skille życiowe, ale z drugiej strony kosztuje mnie to masę nerwów, masę stresu. No ja ten stres potem odchorowywuję, jakby on wymaga ode mnie tyle energii, że i mentalnie, i fizycznie jestem po prostu wykończona. Także dzisiaj jest dzień kluski, a ja nie mam czasu na to, żeby być kluską, bo tak jak mówię, no za, za dwa tygodnie urlop, więc ja mam jeszcze masę pracy w związku z tym. E, dzisiaj właśnie skończyłam książkę do recenzji wewnętrznej, tym razem nie dla wydawnictwa, Tobi nie ma ochoty słuchać, nie dla wydawnictwa, tylko dla autorki. E, naprawdę fajna, e, zaawansowana fantastyka, taka trochę science fiction, e, trochę w klimatach post-apo, ale takich gamingowych. Bardzo fajna rzecz, natomiast trudna i bardzo obszerna, więc nie wiem, jaki to będzie miało potencjał sprzedażowy, no ale napisałam generalnie to, co o tej książce myślę, także z tego się już dzisiaj wywiązałam. I tak dzisiaj, wiecie, absolutne minimum, które muszę.
Ale dzisiaj nie mam czasu na bycie kluską, bo dzisiaj powinnam być w ogóle najlepszą wersją siebie, ponieważ za dosłownie dwie godziny mam rozmowę z Empikiem. A w miarę ważnym temacie, więc no, dobrze by było móc, móc być w stanie złożyć sensownie więcej niż dwa zdania. Więc no, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Na razie cały dzień tak napra- naprawdę rozwalony, dlatego że rano padał strasznie deszcz, nie mogłam Tobiego zabrać na spacer, bo on nie wyjdzie absolutnie w takiej pogodzie, e, więc wszystko próbuję sobie jakoś poprzekładać. E, ale najważniejsze właśnie, żeby ogarnąć tą um, rozmowę mm, i żeby wypaść na niej jakoś w miarę sensownie.
Mici!
Jestem po rozmowie z Empikiem, biorę się za przygotowanie obiadu. Dzisiaj będzie zupa meksykańska z kukurydzą, czerwoną fasolą i papryczkami jalapeno. Takie coś, takie coś. Generalnie ja nie jestem wielką fanką zup, ale ostatnio, tak wiecie, nie mam ochoty na konkretne jedzenie, nachodzi mnie coraz częściej na zupę, ale też nie chcę się gotować całego gara normalnej zupy. Jak ostatnio zrobiłam, słuchajcie, zupę krem z kalafiora, brokuła, marchewki, kukurydzy i z intensywną przyprawą curry, to generalnie było pycha. I pierwszą porcję zjadłam ze smakiem, a niestety potem cały garnek zupy wylałam, bo na drugi dzień nie byłam w stanie patrzeć na tą zupę i nie byłam w stanie znieść jej kons- konsystencji, bo ja nie lubię zup kremów. Także te są spoko, jak kupuję sobie nieraz w Lidlu takie właśnie gotowe, bo tutaj coś pływa w środku, także jest coś, coś więcej niż sam taki gęsty krem, jak jakby ze słoiczka. Ja czegoś takiego bardzo nie lubię, a tą odrobinę plastiku raz na jakiś czas jesteśmy w stanie przeboleć. Jeżeli chodzi o rozmowę, słuchajcie, to totalnie niepotrzebnie się stresowałam. Jednak była jakaś taka, wiecie, presja, żeby dobrze wypaść i tak dalej, ale okazało się, że totalnie niepotrzebnie. Rozmowę ze mną przeprowadzał Wojtek, który, z którym pracowałam wcześniej w jednym z wydawnictw. No, w związku z tym jakby znamy się, dobrze się dogadywaliśmy. Trochę Wojtek był moim szefem do tej pory, trochę był po prostu współpracownikiem, ale zawsze mieliśmy dobry kontakt, więc mimo tego, że przez ostatnie parę lat go nie utrzymywaliśmy jakoś szczególnie, no to, to gdzieś tam spoko, że można ten kontakt nawiązać po tych paru latach ponownie. Otwierają się dla mnie pewne fajne perspektywy zawodowe. Zobaczymy, co z nich jeszcze wyjdzie, bo jeszcze mamy kilka kwestii do doprecyzowania, do, do omówienia. Natomiast parę fajnych rzeczy gdzieś tam w tej perspektywie jest. One nie mają związku jako tako z kanałem, więc ym, nie chcę na razie za wcześnie o tym mówić. Natomiast dla mnie to po prostu będzie fajna opcja rozwoju zawodowego w kierunku, który mnie zawsze interesował, tylko który trochę zawsze miałam wrażenie, że jest bardzo zamknięty, bardzo wąski i do którego trzeba się w jakiś sposób dostać, tylko nikt nie mówił w jaki.
E, także może tym razem mi się uda dostać, zobaczymy. Na pewno będę update'ować, jeżeli faktycznie ta współpraca dojdzie do jakiejś um, faktycznej realizacji. A na razie wstawiam sobie zupkę.
You beat thousands to get here. You've got a really bright future.
Right, when it comes to online fashion, it doesn't get bigger than this. I'd like to introduce the lovely Vanessa, who is the design director for online.
Dzisiaj miałam nagrywać film na jutro, ale totalnie nie mam ochoty, nie mam weny, wiem, że nie miałabym flow, jakby nie, nie, nie byłoby to składne. Nie byłabym z tego zadowolona, więc stwierdziłam, że sobie odpuszczę. I kiedyś bym się za to biczowała, to znaczy kiedyś jakby choćby skały pękały, to ten odcinek musiał być. I uczę się tego, że się nic nie stanie, jak nie będzie. Czasami po prostu trzeba sobie odpuścić. Um, czasami po prostu, wiecie, jakbym miała to robić na siłę, to wy byście widzieli, że to jest robione na siłę, że nie miałam weny, nie chciało mi się cokolwiek, więc uczę się po prostu sobie czasami odpuszczać. Świat się nie skończy, jeżeli tego jednego filmu nie będzie. Możecie obejrzeć te, których nie widzieliście wcześniej, albo cokolwiek, albo po prostu sobie ode mnie odpocząć i to też jest okej. Ja wiem, że YouTube i w ogóle social media wymuszają regularność, wymuszają taką systematyczność, bo jak Cię nie ma, to znaczy, że znikasz. Jak Cię nie ma, to tam YouTube Cię nie, gdzieś tam nie promuje, to do filmy do ludzi nie docierają i tak dalej. Ale generalnie, no trudno, no nie dotrę do kogoś i świat się z tego powodu nie skończy i nie zawali. Także nagrywanie na dzisiaj zostawiam, nic się nie stanie. Załatwię w tym czasie rzeczy, które miałam zrobić, które czekały, aż wróci samochód i mam ogromną hałdę prasowania do zrobienia przed wyjazdem. Dla mnie prasowanie jest w ogóle największym triggerem, nie znoszę tego robić. I tak wiecie, wszystkie ciuchy, które wymagają prasowania, tak zrzucam na jedną kupkę. I ta kupka już pomału zaczyna przekraczać rozsądne rozmiary, więc muszę coś z tym zrobić. Ale update czytelniczy, słuchajcie, bo w ostatnim filmie mówiłam Wam, że chciałam zacząć czytać e, książki Tess Gerritsen. I w końcu się zabrałam, bo ja mam tak, że jak coś chcę zrobić, to lepiej, żebym to zrobiła teraz, e, bo potem będzie leżało odłogiem przez kolejne pół roku. I zabrałam się wczoraj za chirurga. I po prostu bawię się jak dziecko w Disneylandzie. Rewelacja. E, to jest generalnie thriller, kryminał, e, historia Um, seryjnego mordercy, który w bardzo brutalny sposób okalecza swoje ofiary. Najpierw odbiera im życie, a potem je okalecza, albo właściwie odwrotnie. No w każdym razie dzieją się okropne rzeczy. Do tego jest troszkę wątek medyczny, troszkę wątek taki lekarsko-szpitalny. To jest do tego poprzeplatane drobnymi wątkami obyczajowymi, ale to, co jest fajne i to, co mi się bardzo spodobało od razu od samego początku, To jest to, że mimo tego, że to jest krwawe, to jest brutalne i można by było powiedzieć, że to jest taki typowo męski kryminał. Troszkę mi przypominało Piętno, które czytałam ostatnio, przynajmniej takim klimatem, początkiem, właśnie tym, tą makabrą tak naprawdę. Mimo tego, że jest ta makabra, to jedną z osób prowadzących śledztwo jest kobieta. A jednak summa summarum nie za często się zdarzają kobiety, policjantki jako główne bohaterki właśnie mm, kryminałów czy, czy thrillerów. Raczej jak są trudne sprawy, takie bardziej makabryczne, to prowadzą je mężczyźni. No, jasne, świat policyjny jest światem bardziej męskim, ale nie też całkowicie męskim. Jasne, że łatwiej znaleźć policjantkę, która pracuje w drogówce, albo policjantkę, która pracuje jako tak zwany krawężnik, no czyli po prostu w takim, nawet nie wiem, jak się nazywa ten wydział, ale generalnie wiecie, no piesze patrole, te sprawy. Tam łatwiej znaleźć policjantkę niż na przykład w wydziale zabójstw, no ale jak widać są i radzą sobie całkiem nieźle. Na razie jestem na stronie sto czterdziestej drugiej i słuchajcie, no mało brakło, żebym zerwała nockę. Czytałam wczoraj chyba do północy i naprawdę już mi się oczy zamykały, ale miałam takie jeszcze jeden rozdział, jeszcze jeden rozdział, chcę czytać dalej, ale już zmusiłam się, bo nie byłoby to totalnie rozsądne, natomiast nie mogę się doczekać, aż wrócę do książki. Także widzę, że ta dobra passa kryminalna trwa nadal i oby reszta książki tej opinii nie zmieniła. Muszę się Wam pochwalić, bo poziom dumy i zadowolenia z siebie wywaliło pod sufit. E, odebrałam dzisiaj moje pierwsze redakcyjne dziecko, czyli Nie chcę być tobą Natalii Brożek. Zawsze chciałam pracować z książkami, zawsze chciałam pracować z tekstem. Niekoniecznie może od strony marketingowej, z czym mam większe doświadczenie, ale chciałam pracować stricte z tekstem. I to jest pierwszy raz, kiedy moje nazwisko jest w stopce redakcyjnej książki. Także e, poklepuję się po plecach za dobrą robotę. Pierwotnie miałam robić tylko rewizję po składzie i po korekcie, czyli miałam sprawdzić, czy przed wydrukowaniem wszystko jest w porządku. Niestety okazało się, że dużo rzeczy było nie w porządku i które można było jeszcze poprawić. W związku z tym wtedy miałam takie intensywne parę dni poprawiania, szukania błędów, redagowania pewnych elementów, szukania dziur i tak dalej. Udało się, myślę, że większość, jeśli nie wszystkie te dziury załatać, także jestem przedumna, a książkę Wam polecam, bo to jest taki bardzo jesieniarski tytuł, obyczajówka, akcja osadzona w Szkocji, dziewczyna chce oderwać się od swojego życia w Polsce, wyjeżdża do Szkocji do pracy w nietypowych trochę okolicznościach, no i tam szuka inspiracji, szuka swojego miejsca, szuka trochę szacunku do samej siebie i swojej wizji na przyszłość.
Skończyłam chirurga, bo stwierdziłam, że nie wezmę się dzisiaj za żadną pracę, dopóki nie dowiem się, jak ta książka się kończy. I jestem usatysfakcjonowana. To była naprawdę bardzo dobra książka. Na plus z całą pewnością konstrukcja fabuły, w ogóle pomysł na fabułę i odniesienie jej do mm, kwestii medycznych. Ja rzadko generalnie sięgam po kryminały i thrillery mm, związane z medycyną, gdzieś tam osadzone w szpitalu i tak dalej, więc dla mnie to była pewnego rodzaju odskocznia i nie tyle, że nowinka, ale jednak coś, z czym nie mam do czynienia aż tak często. Także podobała mi się właśnie koncepcja, podobała mi się dynamika, podobało mi się to, że z bardzo jakby napiętej akcji przeskakujemy na chwilę do takich bardziej obyczajowych elementów, które troszkę ją spowalniają, dają to poczucie oczekiwania na kontynuację. Bardzo podobało mi się to, że są fragmenty pisane z perspektywy sprawcy, więc ten sprawca staje się bardziej namacalny. To nie jest tylko taki abstrakcyjny byt sprawcy, który po prostu musi być w kryminałach, ale też po prostu ta osoba staje się jakby bardziej rzeczywista w kontekście książkowym. To, co trochę zadziałało na minus chirurga, to to, jak w sumie niewiele jest tej policjantki, od której przecież seria to jest Rizzoli, Rizzoli i Isles, więc troszkę było jej za mało, liczę na to, że w kolejnych tomach będzie jej więcej, bo tutaj była postacią wyrazistą, ale mam wrażenie, że jej jeszcze nie poznałam, że innych bohaterów poznałam trochę lepiej, no i na minus zadziałało też trochę zakończenie. Za to zakończenie odjęłam gwiazdkę na Goodreads, oceniając finalnie na cztery gwiazdki, dlatego że to zakończenie jest takie trochę... Um, jeden bohater wpada i robi rozpierdziel. Niby jest ku temu podstawa i niby jakby ma to ręce i nogi, ale trochę mi brakowało mm, większego przemyślenia tego zakończenia. Ale ogólnie nie mam się czego czepić, bardzo dobrze mi się czytało, e, fajne napięcie, wszystko jest wyważone, także naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. No i teraz mam klina, bo nie wiem, czy sięgać po kontynuację od razu, e, czy zabrać się za układanie puzli, bo właśnie odebrałam z Vinted nowe kupione. E, zamówiłam sobie um, za dosłownie jakieś grosze, bo w sumie za obie paczki zapłaciłam dwadzieścia chyba cztery złote, plus, plus te koszty Vinted, no to tam może wyszło trzydzieści. Mam tutaj Vernazza Włochy, tysiąc elementów i Soler Majorka też tysiąc elementów, obie z serii Letni Rejs z Trefla. E, tak jak widzieliście może na Insta, ja mam ostatnio mocną zajawkę na puzzle e, i tak wieczorami albo w, w weekendy właściwie głównie słucham audiobooków i układam puzzle. Mm, przypomniały mi się czasy dzieciństwa, jak spędzałam nad tym naprawdę dużo czasu. No i teraz właśnie rozkmina, czy nowe puzzle, czy książka. E, ale na razie, na razie muszę się dać do pracy, a potem pewnie i jedno, i drugie wpadnie w weekend.
Myself to swim when I am drowning in this island, baby, let me.
Książka niewątpliwie należała do Eda, bo zauważyłem na stronie tytułowej jego inicjały J E M.
Jestem szczęśliwym człowiekiem, mam racuszki, właściwie ostatniego racuszka. Nie wiem, dlaczego mi się wydawało, że robienie racuchów jest strasznie czasochłonne. Może dlatego, że moja mama jak robiła racuchy, to zawsze w wersji hurtowej, w ilości hurtowej. A okazało się, że takie śniadaniowe racuchy można zrobić w dziesięć minut. I są bardzo spoko. Jedno jabłko pokrojone w kostkę, mm, pół szklanki mąki, pół szklanki mleka, e, troszkę cukru waniliowego, jedno jajko, trochę cynamony, git. Mm, słuchajcie, zaczęłam sobie czytać drugi tom mm, Tess Gerritsen, czyli tej serii Rizzoli Isles. Mm, dajcie mi skończyć. Jeszcze raz, bo z racuszkiem to tak średnio. E, zaczęłam czytać drugi tom, czyli Skalpel. Jestem w tej chwili na stronie sto trzydziestej, więc spokojnie sobie dzisiaj książkę skończę. I to, co mnie bardzo zdziwiło w ogóle od samego początku, to fakt, że tak naprawdę trochę kontynuujemy sprawę, którą poznaliśmy w pierwszym tomie. W pierwszym tomie wydawało mi się, że sprawa chirurga została zamknięta. Wiadomo było, kto jest sprawcą, wiadomo, że odsiaduje karę, od tego zresztą zaczynamy Skalpel. I nagle się okazuje, że to jakby wracamy do tej sprawy, bo albo jest naśladowca, albo dzieją się jakieś inne dziwne rzeczy. I nadal mamy rozdziały z perspektywy tamtego pierwszego sprawcy, z tego pierwszego tomu. Wiemy, co on dalej robi w więzieniu i co się dalej z nim dzieje. I jakby to mi trochę rozwala mózg, bo za dużo jest tutaj podobieństw, żeby to były sprawy niezwiązane zupełnie ze sobą, ale jednocześnie racjonalnie nie mogą być związane, skoro osoba, która była sprawcą w pierwszym tomie, jest w więzieniu. Nie mogła tego wszystkiego zrobić. Dzieją się znowu rzeczy makabryczne, dzieją się rzeczy dziwne, jest kilka zbrodni tym razem, kilka różnych wątków. Jedne, wiadomo, potraktowane trochę bardziej po macoszemu na razie, inne troszkę bardziej dokładnie. Mamy więcej tej głównej bohaterki, czyli Rizzoli, Rizzoli.
W każdym razie jej jest więcej, lepiej ją poznajemy, jest faktycznie na pierwszym planie, a nie tak jak w pierwszym tomie, trochę bardziej na marginesie. Poznajemy też w końcu doktor medycyny sądowej, chyba ona się tym zajmuje, tego w opisie chyba nie ma, ale wydaje mi się, że tak można ją określić, czyli doktor Isles. Ona mi się od razu skojarzyła takim vibe'em z Morticią Adams. E, może dlatego, że była opisywana, wiecie, że nosi tak trochę po gotycku, że na ciemne włosy, blada cera, czerwone usta i tak dalej. Miałam od razu takie Morticia vibes, e, ale absolutnie nie o vibesy chodzi, tylko o jej kreację postaci. Jest interesująca, bo to jest druga taka twarda kobieta, która wchodzi do typowo męskiego świata i mierzy się z rzeczami absolutnie obrzydliwymi i okrutnymi. Także czyta się przefantastycznie. Plan jest taki, żeby dzisiaj skończyć i jeszcze Wam po południu, może czy wieczorem opowiedzieć o wrażeniach. Tak sobie skaczę między książką a puzzlami, bo one też się dopraszają o uwagę. Nie wiem, czy też tak macie, że jak kupicie sobie coś nowego, na przykład puzzle, albo jakąś, nie wiem, jakąś grę, albo jakąś nową książkę, no z książkami nie zawsze tak mam, ale właśnie jakieś puzzle, gry, coś takiego, to mam automatycznie ochotę siąść i to układać już natychmiast. Nie, że za chwilę, nie, że jak znajdę chwilę wolnego. No i właśnie jakby nie mogłam się doczekać, od razu się zabrałam za układanie jednego z tych tysiąców, a czekam jeszcze na paczkę od Ani, bo mamy taki układ, że wymieniamy się po prostu puzzlami. Jak ona coś poukłada, to przysyła do mnie, jak ja mam coś nowego i ułożę, to wysyłam do niej. I wiem, że idzie duża paczka z dużą ilością puzli, także trochę już przebieram nogami, nie mogę się doczekać. I jesień w tym roku będzie bardzo, bardzo puzzlowa.
W jego przypadku było odwrotnie, gdyż handlarz zetknął cwikier na grzbiet nosa.
Zgodnie z planem skończyłam i powiem Wam, że no, <laughs> ja tego nie kupuję. Tak jak chirurg mnie porwał tym napięciem, tym dynamizmem, tym, że właśnie obserwowaliśmy częściowo perspektywę sprawcy, tak w przypadku skalpela cała ta ekscytacja gdzieś uleciała. Mimo tego, że w sumie nadal było napięcie, nadal była jakaś zagadka, to ciężar został przeniesiony na rzeczy, mam wrażenie, niedostępne dla czytelnika. To znaczy, mm, choćbyśmy chcieli, to nie moglibyśmy rozwiązać tej sprawy. Moglibyśmy szukać ewentualnie drobnych rzeczy, które gdzieś tam możemy próbować wytropić, drobnych rzeczy, które są niejasne w całej fabule, które mogą sugerować właśnie mm, jakiś kierunek tego śledztwa, ale tak naprawdę nie bylibyśmy w stanie rozwiązać zagadki. A ja tego bardzo nie lubię w kryminałach, kiedy ja nie jestem w stanie mm, razem ze śledczymi próbować rozwikływać sprawy, ustalać tożsamości sprawcy i tak dalej. W tym przypadku jakby całe to napięcie, całe to moje oczekiwanie na to, kim jest sprawca, było przytłumione tym, że ja byłam obok tej historii, a nie w tej historii. Nie wszystkie elementy zostały wyjaśnione. Pewne rzeczy pozostały nadal gdzieś tam zawieszone w przestrzeni i w aspekcie głównej zbrodni, której dotyczy książka, i też w aspekcie pewnego rodzaju zbrodni pobocznych.
Okazuje się, że to jest taka trochę część większego planu, większego czegoś, co jakby od początku dla nas nie jest absolutnie uchwytne. Nie mówię o obecności mastermindu, raczej mówię po prostu o tym, że sprawa jest większa niż możemy sądzić, rozpoczynając lekturę i tak naprawdę do końca nie jesteśmy w stanie zmierzyć jej rozmiarów. Także moje zainteresowanie w czasie lektury to było tak tu, jak zaczynałam i było takie na sam dół. Do samego końca tak naprawdę już wiecie, kartkowałam, bo kartkowałam, ale nie porwało mnie. No i tak jak w pierwszym tomie brakowało mi w pewnym sensie poznania bohaterki, tak tutaj mam wrażenie, że ten temat jej przeżyć emocjonalnych, jej doświadczeń i tak dalej jest na tyle intensywny, że aż nie to, że zbędny, ale zbyt obszerny. Także tam było za mało obyczajówki w pewnym sensie w tym kryminale, thrillerze, tutaj tego było ciut za dużo, albo nie w takim wydaniu, w jakim ja bym była usatysfakcjonowana. W ogólnym rozrachunku nie był to, nie była to dobra kontynuacja, to, to jest może źle powiedziane, no bo dla samej historii to była słuszna kontynuacja, jest jakiś potencjał, jeszcze tutaj końcówka jest z perspektywy sprawcy, jednego ze sprawców, któregoś sprawcy, nieważne. Jest perspektywa na kolejny tom, ale nie wiem, czy ja jestem zainteresowana kontynuowaniem tej samej sprawy w jeszcze kolejnym tomie. Chciałabym, żeby bohaterowie już przeszli do innej sprawy, bo trochę zaczyna to być powtarzalne, trochę zaczyna być repetycyjne. Nie powiem, że klątwa drugiego tomu i nie powiem, że to jest jakieś absolutnie fatalne, natomiast z całą pewnością nie jest to to, na co liczyłam.